Dębek, to jest dębek, słuchaj, tam to jest dzwon za farmacją, liście z domu, tutaj
Szkoła jest, rektorem na Tam jest tak? Rezultaty, bo jak się okazało, coraz lepiej ta robota nam wychodzi. Ja zaproponowałem tak na rozgrzewkę barwy jesieni, ale tutaj po konsultacji z Państwem to y, doszliśmy do tego, że nie będziemy jakby co sezon robili y, następnego tematu, tylko żeby przejść od razu do takiego poliptyku i wymyśliliśmy, że będzie to od razu tytuł Cztery pory roku i praca jednym ciągiem, kiedy kompozycyjnie łatwiej zapanować nad całością dzieła.
Bardzo wielkie brawa. Pan Sławomir Wielewicz. Tutaj zapraszam, do mnie. Koło mnie. Dlaczego? Michał Karasiński. Bożena Łumińska. Proszę bardzo, gratulacje. Grażyna Gratulacje. Anna Sypkowicka, Sawanna. Gratulacje. Marek Trójwąs. Gratulacje. Brawo. Renata Zielińska. Profesor.
Ja.
I zapraszamy do oglądania.
Teraz rób.
Ale zanim przejdziemy dalej, chcę pochwalić naszą Miriam, bo Miriam przekazała mi piękny obraz ryby na aukcję, ale nie wszyscy Państwo wiedzą. Są ci, co wiedzą, to wiedzą, ale nie wszyscy. I trzeba ją pochwalić, bo osobiście sam Jurek reklamował ją na aukcji, także jak ktoś chce wejść, prawie tysiąc złotych już jest chyba, tak?
Oj. Zapraszam do licytacji.
Razem żeśmy śpiewali.
Bez artysty.
Razem śpiewali. Na ogrodach.
Kartę obrazu Milanu.